Moje łóżko, kiedy próbuję zasnąć. Moje łóżko, kiedy muszę wstać do szkoły. Ktoś. Więc jak tam twoje zdrowie psychiczne? Ja i moje zdrowie psychiczne. Kiedy przegrywam kłótnię w komentarzach z jakimś randomem i wzywam swoje 200 multikont do przyznawania mi racji. Ja ustawiający nowy dzwonek w telefonie, wiedząc, że nigdy go nie usłyszę, bo nikt do mnie nie dzwoni. Kiedy widzisz, jak ktoś zmienia głośność w telewizorze na nieparzystą liczbę i niepodzielną przez 5. Kiedy nie pamiętam swojego hasła do e-maila i po kilku próbach udaje mi się je odgadnąć. Kiedy nosisz skarpetki i wdepniesz w coś mokrego. Głodny ja zaglądam do lodówki. Nic nie ma, co bym mógł przekąsić. Głodny ja po 5 minutach zaglądam ponownie. Ja ledwo powstrzymujący się od płaczu. Ktoś, co się stało? Nie potrzebuję koszyka na zakupy. Ja dosłownie 5 minut później. Kiedy na lekcji matematyki przestałeś uważać na 5 minut i nagle jest omawiana fizyka kwantowa. Kiedy jedzenie zaczyna być zimne, a ty wciąż nie możesz znaleźć dobrego filmu na YouTube do obiadu. Jakie jest twoje szpiegowskie imię? Ja powoli zasypiający w wygodnym łóżku. To nagłe uczucie spadania.